Połóż się na ziemi, w leżeniu na plecach ściśnij wałek swoimi udami na 50% siły. To uaktywni przywodziciele, czyli mięśnie odpowiedzialne za prawidłowe ułożenie miednicy. Dociśnij delikatnie pięty do podłogi. Teraz spojenie łonowe przyciągasz do żeber. To powoduje, że miednica się delikatnie unosi, kość krzyżowa cały czas ma kontakt z matą. Barki tworzą jedną linię z łokciami i głowa swobodnie spoczywa potylicą na podłodze. Nie jest ani zadarta, ani opuszczona brodą do klatki, nic z tych rzeczy, po prostu swobodna pozycja. Dociskasz łokcie, cały czas trzymasz napięcie między udami. Idziesz do rotacji wewnętrznej. Grzbiet dłoni jest w tym momencie skierowany do sufitu, do oporu, tyle ile możesz. Tutaj w tym momencie będziesz czuć prawdopodobnie rozciąganie, jeśli masz ograniczenia ruchomości. Trzymasz to 2-3 sekundy, odpuszczasz i wychodzisz do rotacji zewnętrznej. W rotacji zewnętrznej również tam, gdzie będą ograniczenia, będzie odczuwalny opór. Potylica cały czas przyciśnięta do podłogi, łokcie cały czas przyciśnięte do podłogi, wrażenie ściągania, schodzenia się łopatek oraz mobilizacja w okolicy obręczy barkowej. Cały czas trzymasz brzuch i cały czas masz kontrolę nad tym, żeby łokcie i barki były ułożone prawidłowo.